Yo, siemanko, z tej strony Franuritto. Dzisiaj jest ze mną Emilka.
Hejo.
Dzisiaj będą walki na poduszki z Emilką!
1 na 1. Jedna poduszka na jedną poduszkę.
Patrzcie, jak na przykład rzucimy kogoś poduszką, to wtedy stracamy, nie? Poduszkę i bierzemy kolejną, nie? Ale można tylko mieć jedną poduszkę, dwie, no dwie.
Nie, dwa!
Dwie szanse.
Tak. I zaczynamy za 3, 4, szybko biegniemy! Poduszki, poduszki bierzecie?
A ten oto, co nas nagrywa, to mówi, rzucamy się jedną poduszką.
Matrix! Matrix mówi!
Aha.
O nie! Straciłem poduszkę!
Nie ma! Nie ma! Nie ma już!
Jak to nie ma? Nie, jest!
Nie ma!
Ten, co stracił poduszkę, ten, co ma wszystkie poduszki, ten wygrywa. Emilka wygrywa pierwszą rundę.
O nie!
Dobra, kolejna runda.
Jej!
Możecie sobie zabrać inne poduszki teraz.
Ja chcę tą teraz.
Odkładamy wszystkie. Ej, odkładamy teraz. I teraz dopiero zabieramy. Jakie chcecie.
Ała!
Dobra.
Jeszcze nie zaczęła!
Da, 3,
Człowieka! Twoja opaska ci spadła!
3, 4.
Ty się pakujesz! Matrix musi być!
Ale nie można, to jest bitwa na poduszki. A nie ten. Koniec, stop, stop, stop. Stop. Stop, koniec. Emilka, dobra, Emilka wstaje.
Franek stracił jedną poduszkę!
Nie, to już było koniec po tym.
Tak.
Tak, koniec było. Dobra, zabieramy kolejne poduszki, odkładamy i zabieramy kolejne. Dawaj, dawaj. Dobra, zakładamy szybko, szybko i start! <laughs> O, poduszka upadła, poczekajcie, czekajcie. No, no.
O, wiatrak!
<laughs> Nie można tak, nie można tak.
Już?
Faul.
Poczekaj! Siadam na pufę na chwilę.
Czemu?
Jak jest na pufet, jak siedzi się na tym, to nie, to jest przerwa chwilowa.
Bo nie mogę.
Ale to tylko można jeden raz, a tak to można dalej bić kogoś.
Okej.
No. 3, 4. W centrum uwagi! <laughs> W centrum uwagi.
A można się bronić poduszkami? Nie.
No tak, tak.
Dobra. Ale nie może... A ona nogi bierze!
Nie.
To jest faul.
Nie, ale się twarz
Ej, można teraz, można już, można. Emilka miała już teraz już drugi raz, więc możesz bić ją teraz poduszkami. Jak jest siedzi.
Ej, ty masz mokre! Mokrą poduszkę ty masz.
Jak to?
<laughs> Nie ma mokrej poduszki.
Nie ma.
One są tylko... <laughs>
Ja jestem po prostu spocone ręce mam.
No, bierzcie.
Ej, czyli ja wygrałam!
Nie, nie, nie.
Bo Franek puścił!
Nie, bo sprawdzał sędzia poduszkę.
Dobra.
Ej! A, jest! Nie, bo wtedy ja puściłam przez siebie, miałam tak, a ty nie, bo ja chciałam sobie usiąść, a ty mnie spuściłeś.
Ale co to? Nie ma, są takie zasady.
Ale ja chciałam sobie sprawdzić.
Dać, nie ma tak. 1, 1.
Nie, 0, 1. Bo ja chciałam sobie usiąść i sprawdzić na chwilę.
Nie! Nie!
Nie można tak już. Cicho. Teraz jest 1-1 i zaczynamy trzecią rundę. Trzecia runda.
A kto ma 2 po 1 wygrywa? Bo gramy do 2.
A poduszka upadła!
Emilce!
Frankowi.
Nie!
To jest nie fair, bo jeszcze nie zaczęliśmy.
Ale poczekajcie, poczekajcie.
Jeszcze nie było na start!
I co?
Był start, ale sędzia nie dopatrzył, to się poduszki musimy odłożyć.
Właśnie.
To i tak się nie liczyło, bo poduszki trzeba było odłożyć. Da, 1-1 i na 3. Emilka, nie możesz tutaj być tak blisko.
Oki.
No, 3-4!
Ej, dobra, bo mam włosy w
Dobra.
Czekajcie.
tej buzi.
Dawaj, no.
Poczekaj, bo samo się jeszcze poprawić poduszkę.
No, szybko, szybko, szybko. Nie ma już podprawiania poduszek.
Dobra.
Cicho, nie ma tak.
Aj! I się mocniej bronię! A, Frankowi upadła!
Nie upadła! Nie, to się nie liczy.
Ale co się stało?
Nie, nie upadła mi!
Upadła!
No jak upadła, bo sędzia nie widział.
Upadła, bo tak zrobił.
Nie!
Ale
Tak!
Nie!
sędzia jest... Niestety nie wiem, czy widziałem.
I właśnie to się nie liczy.
Ale nie wiem, czy mogę pominąć.
Nie, nie kłam!
Ej, co to ma być?
Ej! Zabrakło! Bo cię zaraz trzepnę w tyłek! Ej!
Na razie jest 1-1, no chyba, że 2 jest 1 dla...
Ej! Nie, bo ja chciałam sobie tak poprawić.
Nie!
Dobra, trudno.
Świnia!
Sam jesteś świnia.
Świnio? Nie.
No, odkładamy wszystkie poduszki. Franek strącił 2, 1, a nie wiem, czy to Frankowi upadło wcześniej, bo...
Nie! Tak!
Jej upadło! Jej upadło!
Nie!
Jej!
Jej! Nie, bo
Koniec rundy. Franek 2, Emilka 1 punkt.
Nie. Nie! Tak! Nie było
Tak.
Nie kłam!
wcześniej. Frankowi upadła poduszka, ale
Ale ja
Nie!
sędzia nie widział.
nie zauważyłem, bo się
To się nie liczy!
I co?
Uwaga, teraz jest ostatnia runda. I kto wygra?
A jak będzie remis?
Jak będzie remis, to dodajemy kolejną.
Okej.
Nie.
Jest 2, 1. Niestety nie widziałem tego, zapatrzyłem się, nie widziałem kamerą. Jak było to niestety no nie widziałem tego. Jak sędzia nie widzi, to tak niestety jest.
A mogła...
Nie mamy niestety waru, więc jakby był war, no to na pewno by my sprawdzili, ale nie mamy niestety waru jak w piłce nożnej.
Jest.
Nie ma waru. Ostatnia runda. Jak będzie remis, to będzie jeszcze jedna runda i możesz...
Tak.
Nie, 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 nie.
Na koniec kolejna runda za 3, 4. Zabieramy.
Ej, oddaj!
Poduszka!
Da, koniec, takie jakie macie poduszki. Start!
Co to było?
Da, koniec, nic się nie stało. Dobra.
Sędzia! Nie wchodź, bo znowu przegapisz! Walnął mnie w nos! Oż ty draniu! Ty lepiej mi...
<laughs> To był Frankowi remis 2-2. Kolejna dodatkowa runda. Odkładacie ten teraz poduszki i dodatkowa runda. Emilka, idziesz obok Franka i startujecie. 3, 4, zabieracie poduszki. Start! Teraz dopiero. Czekaj, start!
Nie! Nie!
Da, poczekaj, niech się sobie...
Sędzia nie widział.
Widział?
Widziałem, ale poczekajcie. Dobra, niech na spokojnie.
I co?
Dobra, przygotowani?
Widział?
Przygotowani?
Tak!
Da, start! Ja mówię start. Pluszak spadł.
Bluzka! Franka!
<laughs> Co tu się dzieje? Jakie pojedynki. Bitwa na poduszki.
<laughs> Jaka bitwa! Wyrównana walka, ale emocjonalna, ale fajny odcinek.
Ej, ale nie wolno popychać człowieku! Przerwa na razie.
Czemu?
Dla mnie, bo muszę sobie poprawić opaskę.
Dobra, dobra, bo nie można tu do kontuzji. Żeby nie było kontuzji, tak jak na meczu.
Bo jeszcze mi się ześli.
Niestety nie mamy tutaj medyka, tak jak nie możemy do kontuzji dopuścić.
Bo... No już? Nie, bo musiałam jeszcze sobie palce puszcząć, bo mnie już bolą.
Tak jak na prawdziwym meczu, bo wszystkie zasady są ustalone. Nie można popychać się i bić, tylko po prostu poduszkami.
A ja musiałam sobie puścić ręce, bo mnie już bolą.
I też bardzo mocno nie bijemy się, żeby wieście.
A mnie już walną mocno w dziób. Tu.
Dobra, nic się nie stało. Akurat.
A miałam przy tą głowę.
Dobra,
I tu miałam siniak.
start!
Pobił mocno!
Nie!
Tak!
Nie, nie było tak mocno, nie. Też nie przesadzajcie. Dobra, dobra, Franek, nie tak mocno też.
Mocno!
Nie ma tak mocno, Franek też. Nie tak mocno też.
A!
<laughs> Gdzie?
Poczekaj, muszę sobie poprawić, bo lepiej sobie ściągnę.
Ściągnijmy.
Wkurza.
Lepiej proszę ściągnąć. Wszyscy mają ściągnięte opaski jakieś i te, co mogą zagrażać ten, nie, żeby po prostu takie opaski i te na ręce.
Tak. Ja mam warkocze ugradzające, no pięknie.
Dobra, nic, warkocze raczej nic nie stanie się.
Czekajcie, muszę poprawić poduszki.
Już
O, dobra.
Da.
przygotowani.
Start! Połowy drugiej.
Muszę się napić.
Da, dobra, start. No wiem, to jest męczące trochę też.
Można przerwę?
Ja też chcę się napić.
Przerwa na napoje. Dobrze, przerwa na napoje. Zaraz wracamy.
Tutaj są moje, jak coś, Emilka.
Zaraz wracamy na...
A można picie?
Zaraz wracamy po przerwie, zaraz wracamy.
Poleję się tu.
Dobra, koniec przerwy, zabieramy wszystkie sobie poduszki.
Ej, ty wziąłeś...
Co? Nie, ja nie wziąłem, ja miałem taką.
Nie!
Nie, Franek miał taką. Dobra, obojętnie jakie zabieramy. Po prostu teraz nowe zabieramy.
No właśnie. Tylko się muszę poprawić. Nie, bo ty miałeś tutaj takie ułatwione. Tutaj miałeś takie, że...
No to sobie zabierz, jak chcesz. Dobra, szybko, start!
Czekaj. Ej, aha. Ty miałeś mniejszą! Ja mam mniejszą.
Nie.
Dobra, koniec, koniec. Teraz jest nowy pomysł.
Ty masz silniejszą! A wiesz, że to jest silniejsza?
Wy się tak nie też ciężko bijcie się pomału.
A! Wiesz, że ty wziąłeś... Wiesz...
Bo zaraz sędzio! Bo zaraz sędzio strąbi! Poczekaj, bo muszę się podrapać. O dobra, już! Pał! Pał! Poczekaj, muszę się podrapać.
No nie ma podrapania tak ciągle.
Pał! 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 Ej, ej! Nie ma przepychania! Nie ma zmuszenia do tyłu.
Ała! Ała!
A!
O, ma za swoje!
No ale nie ma tak ciężko też.
Oż ty! A!
Nie ma tak mocno, nie wolno tak mocno. Nie tak mocno, dobrze?
Teraz ty się nie zagrywasz, jak mi dałeś to!
Nie gadaj tyle, bo cię zjedzą, bo tyle!
Oż ty! Masz!
Dobra, nie tak mocno, nie tak mocno. Stop, nie tak mocno.
A! Nie! A! Nie, lepiej to ściągnąć, bo to mnie jeszcze walnie, bo będę mieć
Stop, przerwa, przerwa. Teraz możemy tylko mieć jedną poduszkę, bo to już jest ostatnia runda, a to już połowa już jest, więc teraz jedną poduszkę możemy tylko mieć.
No chodź tam.
Poczekaj!
3, 4.
Tylko nie tak mocno, tylko...
A można unikać? Ataki?
Ej, ale jeszcze...
Nie, nie można.
Ale nie...
Jak to nie można?
Ale co?
Można unikać ataki.
Tak.
Ale żeby... Ale nie w głowę. Tu nie, bo to jest...
A można się bronić poduszką?
Bronić? Tak.
Okej.
Ale nie tu.
I nie mocno uderzać też siebie.
Ale w głowę na pewno nie.
No nie, to nie.
Tu można. Tu będzie można, ale nie tu, bo nos jeszcze się walnie w nos.
Dobra, cicho!
Dobra, nie wolno tak i zaczynamy.
Ała, moje ucho!
Co?
Medyk!
Dobra, nie ma tak. Stop, pierwszy.
Ale nie mocno!
Mówiłem nie mocno.
Ej, robimy to jeszcze raz?
No?
Franek! Franek upadła.
Nie!
Niestety, przepraszam.
Kurde.
Emilka 3.
Ale nie, bo ona mocniej walnęła. O tak.
Nie!
Ale to się akurat...
Tak zrobiła.
Ej!
O tak.
No niestety...
Ej!
Stop, stop, stop. Niestety się to liczyło.
Ale nie, bo tak ona tak zrobiła.
Dobrze, ale to się... No to się liczyło. Stop, to się liczyło. No niestety, może następnym razem będzie druga część. Może zrobimy, jak widzowie się spodoba, będzie dużo polubień, to może zrobimy kolejną część, dobrze?
No.
No dobra!
Emilka dzisiaj wygrywa 3.
Ej! Aja!
Na koniec.
Aja! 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 Aja!
Stop! Oddawać poduszki, oddawać poduszki.
Ale ja nie walczę! Ona pierwsza zaczęła!
Nie, bo było, a ja na koniec.
<laughs> Dobra, koniec jest. Teraz tak, będzie druga część, jak będzie dużo polubień. I wygrała dzisiaj Emilka 3-2.
Ale graliśmy do dwóch przecież, człowieku.
No, ale była dogrywka.
To mówi do mnie?
Ej!
No, dobra, koniec.
Oż ty butem chcesz!
To papa! Na razie!
Cześć!
A, czekaj, jeszcze ja muszę. No, ja byłem dzisiaj sędzią i elo, nara, ja też się żegnam. Więc kończymy się, pa, pa!
Elo!